Samorozwój to proces dążenia do poprawy siebie poprzez rozwijanie umiejętności, zdobywanie wiedzy i osiąganie celów, które uznajemy za ważne. Obejmuje aspekty intelektualne, emocjonalne i społeczne, pomagając nam lepiej zarządzać sobą i relacjami z innymi. Choć może prowadzić do większej satysfakcji, ważne jest, aby był realizowany świadomie i zgodnie z naszymi rzeczywistymi potrzebami, a nie pod wpływem zewnętrznych presji. Jednym z najczęstszych błędów w dążeniu do samorozwoju jest traktowanie siebie jako projektu, który zawsze wymaga poprawy, a to prowadzi do nieustannego poczucia braku bycia wystarczającym. Nieustanna presja na osiąganie kolejnych celów zamiast odpoczynku może prowadzić do wypalenia i problemów ze zdrowiem psychicznym. Samorozwój może być również postrzegany jako sposób na ucieczkę od trudnych emocji. Osoby, które mają problem z radzeniem sobie z emocjami, często angażują się w nadmierny rozwój osobisty, aby zapomnieć o swoich wewnętrznych trudnościach. Przykładem może być sytuacja, w której osoba po przeżytej traumie zamiast skonfrontować się z emocjami, stara się naprawić siebie przez ciągłe próby rozwoju, co tylko pogłębia problemy emocjonalne. Z badań wynika, że nieprzepracowanie swoich emocji może prowadzić do rozwoju zaburzeń lękowych, depresyjnych oraz problemów z poczuciem własnej wartości. Warto więc pamiętać, że prawdziwy rozwój zaczyna się od akceptacji siebie i swoich emocji, a nie tylko od osiągania zewnętrznych sukcesów.